Sekundy, które zmieniły życie.
Na boczek się przekręcaj.
Nie pomszczekaniu.
Przekręcaj się na boczek, nie marudzimy. No i czekaj, coś mi leży. No, teraz ja. Tutaj, no to są krótkie spodenki. Więc takich nie naciągaj, nie wiadomo.
Była taką na pewno inna niż ja. Była taka bardziej żywiołowa, szalona.
No bystra dziewczyna była, także radziła sobie. No myślę, była no przeciętne, normalne dziecko, no jak większość nastolatek.
Nasze życie toczyło się tak jak myślę u każdej jednej rodziny. Dziewczyny chodziły do szkół, my do pracy. Pewnego dnia to się wszystko się skończyło. Nasze życie diametralnie się zmieniło.
No bardzo, z pełnosprawnej dziewczyny, która się ruszała, śmiała się, żartowała, nagle została przykuta do łóżka i nie jest w stanie nic sama zrobić.
Cóż, chyba nigdy się nie pogodzę z tym, co się stało.
Ty tak jak zawsze będziesz się...
Aczkolwiek na co dzień staram się nie roztrząsać tego wszystkiego.
No
Ale brakuje mi tej dawnej Karoliny.
Wszystko bez sensu, ma kredensu.
No to będzie. Tak się ustawimy. O.
Obudziłam się kiedyś z płaczem, bo śniło mi się, że Karolina biegnie z tymi swoimi kręconymi, rozwianymi włosami, tak z rękoma i leci, krzyczy: mamo.
Krzesełko sobie tak.
I ja się obudziłam z płaczem.
Moja kochana skarbunka.
Patrzę po tej ulicy, po prostu przewija się w mojej głowie jakby film ze zdarzenia, którego notabene nie widziałam, bo nie byłam przy nim. A mimo to wszystkie te informacje, które później usłyszałam, to wszystko po prostu staje mi przed oczami. Wyobraźnia działa. Dnia 17 marca 2017 roku nie zapomnę nigdy.
Karolina mieszkała wtedy w hostelu przyszkolnym. Jechała do domu. Tego dnia strasznie lało. Karolina mieszkała w hostelu, bo chciała się usamodzielnić.
Było już ciemno, no bo to była godzina między, ja wiem, 18 a 19.
Córka wysiadła z pociągu, szła w stronę ulicy Kołłątaja. Ten wypadek zdarzył się na pasach.
No tam są te pasy no, słabo oświetlone.
Zbliżyła się do pasów, rozejrzała się,
Zatrzymał się najpierw samochód jadący od strony Józefowa.
a samochód drugi po prostu w nią uderzył, zaraz po wejściu na pas. Została potrącona przez samochód, który przeciągnął ją jeszcze parę metrów pod sobą. Córka nie miała ani telefonu w ręku, ani słuchawek w uszach. Z opisu świadka wynika, że rozglądała się zanim weszła, 3 razy się rozglądała.
Przypuszczam, że musiał zasuwać dosyć ostro, bo tam, żeby przejść przez te pasy, dopiero jak się zbije jakaś grupka osób, to wtedy jest szansa tak, żeby normalnie, bezpiecznie przejść.
Na tej ulicy bardzo często dochodziło do takich rzeczy, że po prostu samochody się zatrzymywały, a komuś to nie pasowało, wymijał samochody i prosto na pieszego wjeżdżał, więc ja od jakiegoś czasu, myśmy chyba obie czuły, że coś się wydarzy i ona chyba też poprosiła właśnie, żeby po nią wychodzić.
Nie mogłam jakby załapać, dlaczego akurat ona była na tych pasach. Normalnie myślałam, że przyjedzie takim autobusem naszym lokalnym, więc ona by wtedy w ogóle jakby nie była w tamtej okolicy.
Mąż miał tego dnia po nią wyjść na stację, tak się umawiali. Przyszedł z pracy, położył się po prostu na łóżku i coś sobie tam oglądał w telewizji i usnął. Nie słyszał, że ona dzwoniła.
A na domiar tego wszystkiego, tego samego dnia z mamą byłyśmy na takim wernisażu sztuki.
Cały czas nie mogłyśmy znaleźć sobie miejsca na tej wystawie.
I jak wracałyśmy, to widziałyśmy po prostu ten już zatrzymany samochód z rozbitą szybą i policję. Ale nie przypuszczałyśmy, że to Karolina była uczestnikiem tego wypadku.
Po prostu jechała karetka, erka, wozy strażackie. Nie wiem dlaczego, ale ja cały czas czułam niepokój. Okazało się, że one jadą po moją córkę.
Wracałyśmy autobusem. Ja mieszkam dalej w Michalinie, więc rozstałyśmy się, że tak powiem, w autobusie na wysokości kościoła w Świdrze.
Widziałam samochód, który ją potrącił, ale ja cały czas przyglądałam mu się nawet z daleka.
Ale no ja wiedziałam, że ona będzie... Ona nawet wtedy mówiła mężowi przez telefon, że nie przyjedzie, bo tak leje. No ale zmieniła zdanie, więc ja nie miałam powodu myśleć, że ona tam jest, chociaż z jakiegoś powodu ciągnęło mnie w stronę tego samochodu, ale poszłam do domu. Usłyszałam wtedy, że Karolina miała być, nie odbiera telefonu. Zaczęłam dzwonić do hostelu, czy go opuściła na pewno do niej. No i dzwonek.
No i to był w sumie no, najgorszy moment, jak policja zapukała do drzwi, prawda?
Powiedzieli, że Karolina miała bardzo ciężki wypadek i nie wiadomo, czy go przeżyje, że jest w szpitalu, żeby jak najszybciej tam jechać. Wyleciałam tak, jak stałam. Ja na początku długo nie wierzyłam w to. Jak wyleciałam na przystanek, całe szczęście, że ten minibus przyjechał zaraz. Ja po prostu dzięki kierowcy ja dojechałam jakoś jak normalny człowiek, bo kierowca, widząc, że coś się ze mną dzieje, po prostu całą drogę do mnie mówił. Powiedział mi nawet, gdzie mam wysiąść, bo mi się z tego wszystkiego po prostu pomyliły dwa szpitale, ja bym wysiadła do innego szpitala. Stojąc pod ojomem, zanim udzielono mi jakiejkolwiek normalnej odpowiedzi, co się stało, myślałam, że to niemożliwe, że ktoś się pomylił, że to nie może być moje dziecko. Później przyszedł lekarz, powiedział, że niestety, ale mózg po prostu puchnie i dobrze by było, żebym wyraziła zgodę na założenie czujnika, bo każde ruszenie jej z łóżka po prostu powoduje kolejne krwawienia, kolejne po prostu zniszczenia w mózgu i muszą obserwować, co się dzieje, bo przygotowują się do tego, żeby pokrywy czaszki zdjąć. Dopiero jak przewozili właśnie ją na salę operacyjną, żeby jej założyć czujnik, ja po prostu zerwałam się i zobaczyłam, jak wjeżdżają z nią do windy. Zobaczyłam, bo ona przed wypadkiem miała długie włosy i zobaczyłam ją po prostu z ostrzyżonymi niemalże do zera. Taka malutka była w tym łóżku. Doszło do mnie, że to żadna pomyłka, że to ona.
Żaden uraz nie jest tak lekki, żeby go lekceważyć, a żaden tak ciężki, żeby tracić wszelką nadzieję. Szczególnie widoczne jest to u dzieci. Urazy czaszkowo-mózgowe w wieku dziecięcego, a tak naprawdę młodych mózgów, takich do 30 roku życia, czasami potrafią zaskoczyć zarówno neurochirurga, jak i neurologa, jak i rehabilitanta.
Pomimo ciężkości urazu, pomimo obrzęku mózgu, pacjenci zdrowieją, z dnia na dzień wychodzą z tego urazu, rehabilitują się, niedowłady się wycofują. Jest to dla nas bardzo, bardzo miłe zaskoczenie.
Jedną z głównych przyczyn powstawania wypadków drogowych na przejściach dla pieszych jest nieustąpienie pierwszeństwa pieszemu przez kierującego pojazdem. Tylko w 2019 roku na polskich drogach doszło do 3693 wypadków na przejściach dla pieszych. W ich wyniku życie straciło 250 osób, a 3646 odniosło obrażenia ciała.
Jako kierowcy powinniśmy udostępnić, umożliwić przejście pieszemu, takie bezpieczne przejście, czyli wyraźnie zwolnić, zatrzymać się przed pasami. I to zarówno z jednej, jak i z drugiej strony to może powodować niebezpieczeństwo, dlatego że ten pieszy już będzie myślał, że ktoś go przepuścił, a z drugiej strony nadjedzie pojazd. To jest rzeczywiście bardzo niebezpieczne. Myślę, że inteligentne przejścia dla pieszych, jakiekolwiek rozwiązania infrastrukturalne, które pomagają nam uniknąć niebezpieczeństwa, które ograniczają niebezpieczne czy też nieodpowiedzialne zachowania, na pewno są pomocne, ale musimy też pamiętać o takiej własnej uważności i na siebie, i na innych, zarówno jako piesi, jak i kierowcy zbliżający się do przejścia dla pieszych.
To było straszne. No i oczywiście przez miesiąc opowiadano mi, że jeszcze żyje i nie wiadomo, czy przeżyje. Że uszkodzenia są tak rozległe, że nawet jak przeżyje, to i tak pewnie będzie roślinką. A ja wchodząc do niej, chociaż mówili mi, że jest w śpiączce, mówiłam do niej, żeby mnie nie zostawiała, żeby walczyła, bo nasze życie będzie miało sens i ja jej to obiecuję. W tej śpiączce była prawie 4 miesiące. Miałyśmy iść do budzika, <laughs> ale się obudziła przed samym niemalże wejściem tam. Okazało się, że nie może mówić, porusza ustami. Ja tak strasznie chciałam się z nią porozumieć, że bardzo szybko nauczyłam się bezbłędnie po prostu z ruchu warg czytać, co do mnie mówi. Okazało się, że jak jej włączyłam radio, ona razem z nim śpiewała, <laughs> nie wydając głosu. Córka w chwili wypadku miała 17 lat. Po przebudzeniu trzeba było ją uczyć wszystkiego od nowa. Przełykania, wszystko od początku. Ale trafiłam na świetnych fachowców, wspaniałych rehabilitantów, którzy powiedzieli, że trzeba robić wszystko, jakby wszystko miało być możliwe.
W tym zeszycie wpisuję, ile daję jej napoi, ile, co tam.
Przy nich, widząc ich ciężką pracę, zaangażowanie, wiesz, z każdym dniem wierzyłam, że będzie lepiej, bo z takimi ludźmi po prostu to się musi udać.
No i udawało się, była w coraz lepszym stanie.
Od zeszłego roku mniej więcej, od jak przeszła zapalenie płuc, doszedł mały udar, no strasznie ją powyginało. No i niestety walczymy teraz z tymi przykurczami, szczególnie nóg.
Tak jest. No, no. Ćwiczymy. Prawa. Próbuję podstępnie wymusić, żeby usiadła, żeby coś tam. Załóżmy, coś jej na łóżko położę, ona nie lubi tego, że jej leży coś na jej pościeli, to ona sięga po to. To już ja mam cynk, że trzeba ogarnąć ten temat, no i coś tam jej podrzucę i... No i podejrzewam, że dzięki temu już powoli są w miarę postępy też, że no są dni, że sama potrafi się zmobilizować, podciągnąć i usiądzie sobie sama. No i oczywiście no przy tym jest też zasługa rehabilitantów profesjonalnych, prawda? Na przykład pan Andrzej, no jest super.
Ważne jest, żeby codziennie, nawet mówię, to nie jakaś ciężka rehabilitacja, ale żeby pracować funkcjonalnie z nią, żeby jej kazać coś tam, sięgnąć po coś, kopnąć coś, tak żeby po prostu zwyczajnie funkcjonalna rehabilitacja, która powinna być codziennie. 10 razy. Dawaj, 10 razy, tak jak zawsze. Super, tak. No, dawaj, hop. Idziesz do mnie. Maszeruj, maszeruj. Piona. Jeszcze raz. Ładnie łap.
Się już wypierdala.
Rączę. Weź do mnie.
10, 20, 44.
No czasem bywa trudno. Mieszkamy w wynajętym mieszkaniu. Tak nam się życie ułożyło. Zabiera nam to też środki właśnie na rehabilitację. No. Samo wynajęcie mieszkania też graniczyło z cudem, bo jak ktoś usłyszał, że mamy psa, którego mieliśmy przed wypadkiem już, to po prostu nie. Było nie dziękuję. A jeszcze jak zdążyłam dodać, że kogoś na wózku, to już w ogóle dziękujemy.
No wiadomo, nie jest łatwo zbierać pieniądze, bo wiadomo, każdy na początek by chciał z własnej kieszeni wszystko ufundować, ale no niestety nie dalibyśmy rady doprowadzić się do takiego stopnia, w jakim teraz jest. No i zaczęłam najpierw, wiadomo, od prowadzenia bloga, takiego fanpage'u o Karolinie. Na Facebooku się nazywa Obudźmy Karolinkę. I później właśnie doszła ta zbiórka, więc jakby było nagłaśnianie i jednego, i drugiego. Cześć Karola!
Cześć, skarbie.
Cześć!
Mhm.
Mhm.
Coca-Cola wyłaź.
No to, no, nie ma.
I co jest tam, co nic nie.
A już nic.
Kasia nas odwiedza raz, dwa razy w tygodniu, w zależności jak tam z pracą ma, czy się wyrobi, czy nie, ale no dwa razy w tygodniu raczej jest i razem sobie no kombinują jakieś popcorny właśnie, coś tam, jakieś filmy obejrzeć, czy tam zdjęcia.
Zobacz, Karola.
Także no też jakoś razem, te chwile przynajmniej, co są razem, jakoś spędzają, no tak no spokojnie można powiedzieć, takiej dobrej komitywie.
Na pewno mam żal, bo wiedział, jaka jest sytuacja na drodze, że jest ślisko, że jest ciemno. Z tego, co wiadomo nam, ma też swoje dzieci, więc no, powinien myśleć o tym, że to mogło być jego dziecko.
No razem z nim, tak, on sobie wybierze co chce, tak?
Powiedziałam, że nasze życie będzie miało sens. Ja robię wszystko, żeby ono miało sens. A poza tym widzę, że to przynosi rezultat. Jak się do niej nie uśmiechać, jak ona cały czas ma buzię roześmianą? To jest po prostu niemożliwe, przy niej nie można. Ona odbiera wszystkie emocje. Ja przy niej nie mogę okazywać zdenerwowania. No, trochę muszę być aktorką czasem, ale po prostu muszę być pogodna, żeby ona była pogodna i szczęśliwa. Ja też muszę być i muszę być przekonująca w tym.
Wierzę w to, że pewnego dnia stanę na nogi.
Bądźmy razem bezpieczni. Jeśli kierujesz samochodem i zbliżasz się do przejścia dla pieszych, pamiętaj, aby zachować szczególną ostrożność. Zwolnij, nie wyprzedzaj przed przejściem ani na przejściu, ani nie omijaj pojazdów, które zatrzymały się, by ustąpić pierwszeństwa pieszemu. Będąc pieszym, stosuj się do sprawdzonej zasady. Spójrz w lewo, w prawo i ponownie w lewo. Bezwzględnie na czas przechodzenia przez przejście odłóż do kieszeni smartfon i zdejmij słuchawki z uszu. Jeśli upewniłeś się, że droga jest wolna, przejdź, kontrolując sytuację, czy nie nadjeżdża pojazd. Nie spowalniaj kroku, ani nie zatrzymuj się na przejściu. Nie przebiegaj. Sekundy mogą zmienić nasze życie.